Kołysanka. Dobranoc, mała dziewczynko. Niech nie śni ci się smok żaden, ani wilk z czerwonym kapturkiem. Niech strzegą cię krasnale, mądrala i a psik z gburkiem. Na kolorowych łąkach fruwają barwne motyle i pachną białe kwiatuszki. Niech się z tobą bawią wesołe elfy, zielone duszki. Dobranoc, maleńka moja. Nad główką wciąż niech ci świeci gwiazdka szczęśliwa twoja. Rozjaśnia ścieżki i dróżki. I nie spuszczają cię z oka dobre i mądre wróżki. Niech do snu ci przygrywa konik polny i zza komina świerszcz. Ta czarodziejska muzyka niech trzyma cię z dala od łez. Niech mały książę dla ciebie sprowadzi wielki wóz i razem z tobą odnajdzie ogród z tysiącem róż. Przez sen bajki wchodzą, marzenia z tobą śpią. A kiedy się obudzisz, mamę zobaczysz swoją i pluszowego misia, własny, najlepszy dom.